Okej, część druga. Chciałem tylko sprawdzić, czy na pewno odcinki nie trwają zbyt długo. Otóż okazało się, że odcinek trwa tylko 11 minut. Teraz, abyście nie dostawali, nie wiem, za chwilę. Tylko na chwilę poszłem. Okej, teraz na 10 minut wystartowałem timer. Jeśli timer się kończy, kończy się część druga tego odcinka. Wszystko teraz straciłem. Chcę być kuloodporny. Okej, mamy chyba na Emina Kochowi mu chyba dobrze idzie, jak ktoś może ocenić. Ja wróciłem do TF-a 1 stycznia, nie, 3 stycznia wróciłem do TF-a. To jest mój drugi dzień, dla was to jest... Wy macie szósty, ja mam czwarty. Tak, macie szósty? Raczej powinniście mieć. Czemu mamy szpiega w teamie? Szpiegiem jest chyba ciężko grać. Minęły 2 minuty, nic się nie dzieje. Halo? W ogóle ja powiem wam tak. Czy ja teraz straciłem wszystko? Nie. Co mnie straszycie, że się runda zaczęła? Ja chciałem wam tylko pokazać mój tego ekwipunek do Heavy'ego. Patrzcie ten opis. Sam wymyśliłem. To jest oryginalnie ode mnie. To nie jest kanapka, to jest kebab.
Czy ta runda mogłaby się... Nie, nie to. Nie chciałem tego. Pod F chyba się robi. O! Przyglądanie się broni. Ja się inspiruję aktualnie odcinkami Daligowskiego. Znaczy nie chcę wrzucać dosłownie to, co on. A chciałbym po prostu wrzucać, nie wiem, w podobnym stylu. Bo dla mnie to jest po prostu kimś, kim mogę się zainspirować. Co ja w ogóle robię? Zapomniałem, że to są skautowie. Przepraszam. Najdłuższy <laughs> rekord życia. Ej, jest mi smutno, bo ja naprawdę się staram. I cały czas ginę. Okej, ten odcinek będzie trwał 20 minut jednak. Bo już zakładam, że mi się przyjemnie gra, to będzie długo trwać. Może jak pokonamy tą falę, to się odcinek skończy. Znaczy te wszystkie części. I zacznę nagrywać kolejne części tej. To się grało? Co się stało? Serwery nie wytrzymują? Nie! He? Co oni do mnie nawalają? W ogóle mamy... Przed chwilą było trzech inżynierów. Jeden demo... Jeden, nie, jeden pyro. A teraz mamy dwóch scoutów. Jednego heavy'ego, czyli mnie. Szpiega i pyro. W ogóle jak macie pytania do jakiejś do serii. W ogóle upgrade'uję z siebie. Powinienem też moje działka upgrade'ować.
The bomb is about to be deployed.
Nie, nie, nie. Ilość amunicji. Chodź. Nie. Lecimy po nich. Chłop myśli, że jestem dobry, jestem beznadziejny. Naprawdę? Teraz przetrwaliśmy jeszcze mniej. Przetrwaliśmy 14 minut. A tam 11. Nie, to trochę w sumie dłuższy rekord. No cóż, rozpocznie się kolejny odcinek jak... Znaczy kolejna część, jak się zacznie.